Najemca kupił za ten 1 000 000 złotych ten lokal. 2 miesiące później sprzedał ten lokal za prawie trzykrotność tej sumy, zarabiając na czysto 2 miliony złotych.
Kontrola wykaże jakieś nieprawidłowości. Ja jestem stuprocentowo pewien, że wszystko odbywało się prawidłowo. Dlaczego za taką cenę mogło tam mieć miejsce wszystko, więc w ogóle nie będę tego komentował, bo trudno mi powiedzieć.
Nam też trudno jest powiedzieć, dlaczego tę samą nieruchomość można było sprzedać w ciągu 2 miesięcy 300% drożej. W ostatnim pięcioleciu dzielnica Śródmieście sprzedała co najmniej 3 lokale za mniej niż połowę ceny. To strata dla budżetu Urzędu Miasta Warszawy ponad 3,5 miliona złotych. Osobą, która piastowała stanowisko burmistrza dzielnicy Śródmieście miasta stołecznego Warszawy był wówczas Wojciech Bartelski, dziś wiceprezes Tramwajów Warszawskich.
Urząd Miasta kontroluje na zlecenie dzielnicy prawidłowość wyceny, prawidłowość całej procedury. Ja jestem 100% przekonany, że wszystko było zgodnie z procedurami, także wycena była dokonana w sposób, który nie budził zastrzeżeń.
Pierwszy ze wspomnianych lokali znajduje się na krakowskim Przedmieściu 16/18. To lokal usługowy, sprzedany w trybie bezprzetargowym za blisko 902 tysiące złotych w lutym 2014 roku. Kwota z aktu notarialnego z 2012 roku to 1,5 miliona złotych. Dlaczego lokal staniał? Nie wiadomo. Szukając dalej, dowiedzieliśmy się, że w kwietniu tego samego roku, czyli po 2 miesiącach od wykupienia od miasta, najemca sprzedaje lokal trzykrotnie drożej, za 3 miliony złotych. Według ekspertów do spraw sprzedaży nieruchomości taki wzrost jest niemożliwy. Jeżeli w ciągu roku wartość gotowego mieszkania wzrasta o 1000 złotych, to dużo, o 2-milionowym wzroście nie wspominając.
Myślę, że w obecnej sytuacji taki wzrost o kilkaset procent nie jest możliwy, aczkolwiek może oczywiście przy jakichś konkretnych lokalizacjach, które będą, nie wiem, nagle staną się bardzo popularne z jakichś tam względów, które tutaj trudno bardzo ogólnie mówimy. Więc, ale oprócz takich bardzo, bardzo rzadkich sytuacji, to myślę, że taki wzrost jest niemożliwy, ale w ogóle tutaj mówi na Pana przykładzie wzrost jest o 300-400%. No nie wydaje mi się, żeby to było możliwe.
Drugi z lokali, znajdujący się na ulicy Koszykowej 10, zdrożał dwukrotnie. Miasto sprzedało go za 256 tysięcy. Najemca zarobił prawie drugie tyle, sprzedał za 550 tysięcy. Miało to miejsce w 2010 roku. Trzeci z nich, czyli nieruchomość na Ordynackiej 11, sprzedano za 1 655 000. Rzeczoznawca z magistratu z kolei rok wcześniej, w marcu 2014 roku, wycenił lokal na prawie 569 tysięcy. W związku z tym, że miasto sprawuje nadzór nad dzielnicami, o opinię w tej sprawie poprosiliśmy zastępcę Hanny Gronkiewicz-Waltz, wiceprezydenta miasta Michała Olszewskiego.
My nie widzimy wyceny lokalu, widzimy tylko i wyłącznie ten pierwszy etap, na którym Albo możemy wstrzymać tę sprzedaż, albo dać zgodę na to, żeby ta sprzedaż była kontynuowana.
Z kolei o prawidłowości wyceny nieruchomości rozmawialiśmy z prezesem Polskiej Izby Rzeczoznawstwa Majątkowego Piotrem Walczykiem.
Stan lokalu to jest stan otoczenia, lokalizacja, stan techniczny, standard, usytuowanie wewnątrz budynku, a przede wszystkim od tego trzeba zacząć, że trzeba zidentyfikować <clears throat> prawa do nieruchomości, które mają decydujące znaczenie.
Wątpliwości budzą także inne dzielnice. Oprócz Śródmieścia, gdzie rażąco widać różnicę cen, podobny problem występuje na warszawskiej Ochocie.
Na Ochocie jest podobna afera, tam doszło do kontroli sprzedaży tych lokali i w ciągu 2 lat dopatrzono 17 transakcji, gdzie miasto straciło setki tysięcy złotych.
Jest szereg wątpliwości dotyczących procedury sprzedaży lokali na Ochocie. Tak jak powiedziałem, jest przygotowany projekt przepisów i niebawem trafi do Rady Miasta.
Czego oczekuje warszawskie stowarzyszenie Miasto jest Nasze i kogo należy zdymisjonować?
Dymisję pana Bartelskiego i dymisję zarządu Ochoty. Pani prezydent obiecała, że przepis, który umożliwia sprzedaż bezprzetargową, zostaną usunięte. Naszym zdaniem takie lokale powinny być sprzedawane tylko na publicznym przetargu, gdzie wszystko jest jasne, jest transparentne.
Transparentne, bo z publicznych pieniędzy utrzymywani są decydenci.